Dobra. Witajcie kochani. Dzisiaj mamy cudowne spotkanie, jak widzicie, z pięknymi kobietami. Witaj Luisko, witaj Lidko.
Tak.
Witajcie.
Nasze drogi spotkały się w sumie, gdyby sięgnąć początków, to Luiska dała wyraźny sygnał, że gdzieś magnetycznie przyciągnęły ją moje medytacje. I ty chyba to jest taki początek naszej drogi w sumie już, bo gdzieś ty byłaś ze mną połączona w mojej nieświadomości, a pewnie w podświadomości było to połączenie. I te drogi połączyły się jeszcze intensywniej, kiedy przyszła firma APLGO, przyszło rozwiązanie takiego inteligentnego dożywiania. I w związku z tym, że bardzo podobnie czujemy, bardzo podobnie rezonujemy ze sobą w wielu kwestiach, mamy podobny cel. W związku z tym, że cieszy nas najbardziej to, że dzielimy się czymś, co nam samym pomogło, czyli wiedza, jaka z nas płynie, płynie z naszego doświadczenia, co jest wiarygodne. To jest
Dokładnie.
Tak.
najważniejsze, że to jest wiarygodne, dlatego że to nie jest przeczytane, to nie jest powtórzone, to jest przefiltrowane w każdej komórce, tutaj, tutaj, wszędzie, na każdym poziomie mamy to w doświadczeniu i to, czym się dzielimy, każda z nas osobna w innym wybrzmieniu, o innych zapachach to jest inne, to ma kolory, inne odczucia i chwała Bogu, że tak jest, ponieważ każda z nas inaczej dotknie tej najczulszej struny boskości, bo misja jest dzisiaj każdej istoty świadomej w moim odczuciu i na pewno w waszym, bo wielokrotnie rozmawiałyśmy, jest taka, żeby doprowadzić do tego całkowitego zawierzenia prowadzeniu się najwyższej inteligencji, jakkolwiek człowieku chcesz to nazwać, Bogiem, to żeby poczuć w sobie to tchnienie boskie, które porusza twoje najczulsze struny, bo gdyby wziąć naukę pod lupę, to ostatecznie poza kwarkiem docieramy do struny istnienia. Jeżeli ona wybrzmiewa w boskim, właśnie ma boskie wybrzmienie, wtedy wszystko w życiu zaczyna być tak zwanym rajem, czyli raj dla tych, którzy go tworzą. Dziewczyny, oddaję wam głos. Lidia, masz cudowne, stworzyłaś swoją energią, jesteś wyjątkową naprawdę kobietą dla mnie w spotkaniu, niezwykle się przy tobie rozwijam. Jesteś bardzo dynamiczna, konkretna, odpowiedzialna. Bardzo lubię to, bardzo lubię współpracę, kiedy ktoś po prostu mnie szanuje, kiedy ktoś ma podobne wartości, to mnie cieszy, że się spotkałyśmy. Dlatego wiem, ja to wiem, choć tam jeszcze w tym cudownym Krakowie, w tej twojej oazie spokoju jeszcze nie byłam. To powiedz proszę nam trochę o tym miejscu, jak powstało, jak ono się nazywa, gdzie ono jest, bo tam właśnie się spotkamy na warsztatach.
Słuchajcie, to jest moje najmłodsze dziecko, tak naprawdę. Ja mam cudownych dwóch synów, którzy są moją największą miłością, ale miejsce, które stworzyłam, które sobie wyśniłam, wymarzyłam, powstało tak naprawdę w mieszkaniu, w którym mieszkałam 30 lat. <clears throat> Więc tak, zostało ono kompletnie jakby zrujnowane do zera, zupełnie, i stworzone na nowo.
O!
Z niesamowitą osobą tak naprawdę, z Katarzyną Opalińską, cudowną kobietą, architektką, która tutaj, ona jakby moją wizję, którą jej przekazałam, przelała na projekt konkretny
Mhm. O, cudownie.
i razem żeśmy tutaj to stworzyły i powiem, jaki był w ogóle cel. Cel studia nazywa się Eco Mind and Beauty Lidia Lauterbach.
Wow.
Eko, ekologia. Moja absolutna miłość do eliminacji chemii, dzięki cudownej firmie, z którą współpracuję, Rajpad. Studio absolutnie jakby utrzymywane jest tylko i wyłącznie metodami ekologicznymi, o których oczywiście też mogę poinformować na naszym spotkaniu. 2. Mind. No nic się nie dzieje bez mindu, czyli bez tej wiedzy, no wiedza to jest potęga, wiedza to jest przyszłość, wiedza to jest wolność tak naprawdę, bo jak wiemy, to jesteśmy ponad wiele, wiele, wiele rzeczy, wiele ludzi, wiele przykrych sytuacji, które gdzieś w życiu oczywiście są, bo życie to sinusoida. Natomiast ja też wiele, wiele w życiu przeszłam i droga była bardzo wyboista. Wszystko to, co chcę tutaj w tym studiu robić, to jest na bazie moich własnych doświadczeń. To jest studio, gdzie i kobiety, i mężczyźni będą mieli okazję doświadczać jogi, jogi twarzy, masaży ajurwedyjskich, które ukończyłam, studia podyplomowe, które tak naprawdę jakby dopełniły też mnie <clears throat> jako kobietę, jako człowieka, jako mamę. I medytacje, którymi z kolei zainspirowała mnie Katarzyna Bień, która z nami współpracuje, która też swój kanał tam medytacyjny prowadzi. I tak się razem dopełniamy. Oczywiście jeszcze zdrowe posiłki, bo dieta jest najważniejsza i mam dwie cudowne osoby. Mam Anię Baker i mam Beatę Wesołowską. Myślę, że doświadczycie tego też podczas spotkania, bo to one będą przygotowywały dobre rzeczy i miejsce bezpieczne, żeby doświadczyć siebie. Tak naprawdę
To najważniejsze.
i doświadczyć siebie. I myślę, że zapraszam po prostu Was bardzo, bardzo serdecznie, Ciebie. Nie mogę się doczekać, kiedy już do nas tutaj Aczkolwiek widzę sercem, oczami, że już tutaj po prostu z nami jesteś.
<chuckles> <laughs>
Ja się nie cieszę, że właśnie przez firmę Rajpad, przez Mariusza Ujejskiego poznałam tą cudowną istotę, jaką jest Louis.
Cudownie.
I tu jej cieszę się, bo dzisiaj pierwszy raz tu przyszła i pierwsze słowa, jakie powiedziała, że ona chce tu mieszkać.
Wspaniale. Tak.
<laughs> Więc
O, super.
Jak tutaj przyjdziesz, jeszcze zasilisz swoją energią to miejsce, no to już w ogóle ja stąd nie wyjdę. <laughs> Tak piękna energia, to widać, złożone serce, złożoną energię, tu jest czuć też miłość, to jest bardzo ważne.
no
Także jeszcze twoja energia tutaj przyjdzie, to już w ogóle będziemy tutaj.
tak, tak, zdecydowanie.
Powodzenia.
Dużo dobrej energii, to prawda, to prawda. Ja jestem wulkanem. Rzeczywiście od lat spotykam się z tym, że ludzie pierwsze co mówią i najczęściej co mówią o mnie, to to, że przy mnie się wszystko wydaje możliwe. Oby to zostawało, oby ta jakość, ja w ogóle w to nie wątpię, ponieważ przechodzę niesamowitą, tak jak właśnie rozmawiałyśmy my, Lidziu, transformację, ale to turbo przyspieszenie takie w wyrazistości odczuć, w czytaniu, w dostępie do właśnie tej prawiedzy źródlanej, nieskomplikowanej, czystej, boskiej. To jest niebywałe, co ja w tej chwili mogę, czym ja mogę się tym teraz podzielić. Ja się tak cieszę bardzo na te warsztaty, bo to tak jest, że jak dostajemy ten prezent, to jesteśmy jak dzieci, które chcą się tym prezentem dzielić. Ja bym prosiła teraz Luiskę, żeby nam powiedziała, co ty, kochana, zrobisz na tych warsztatach, czym zachęcisz tutaj słuchających do tego, żeby do tego cudownego Krakowa, pięknego miejsca przybyli.
Ja, Elu, będę chciała się podzielić swoim początkiem swojej drogi, swojego rozwoju, dzięki czemu się rozwinęłam, zostałam spiritual life coachem, Reiki masterem, robię sesje i skoro ja się uzdrowiłam, to wiem, że inni też mogą się uzdrowić. A co było moim początkiem? A moim początkiem było pójście na zabieg Access Bars. I będę chciała pokazać, co to jest Access Bars Consciousness, ale moją autorską metodę. Dlatego, że Access Bars łączę z sczytywaniem z pola. Pomaga mi jeszcze w tym, bo przy okazji dokonujemy uzdrowienia, a pomaga mi w tym mój asystent. To jest mój asystent. Dlaczego? Dlatego, że siada tam i wskazuje, gdzie jest skupisko ujemnych komórek, ujemnie naładowanych komórek, czyli stan zapalny. Wiesz, to nie jest czary mary, to są naukowe rzeczy. I on tam siada i on mi pokazuje. Ja rzeczywiście tam czuję to skupisko. I jeszcze tak szybko Access Bars, to jest taki zabieg energetyczny masażu głowy, ale nie masuję, tak, niestety.
Ja miałam Barsa. Piękne, piękne doświadczenie, bardzo głębokie. Kilka razy miałam. Słuchaj, ja się tylko jednej rzeczy teraz boję. Bo ja zawsze marzyłam o tym piesku, którego masz na kolanach.
Ja go nie mogę zobaczyć, bo ja będę chciała kupić kolejnego pieska.
I czego się...
Powiedz, proszę cię, <laughs> tylko nie to.
Żebyśmy tylko miały takie, słuchaj, naprawdę.
Wszechświat naprawdę, jeżeli będzie ci potrzebny, to ci obdarzy tym, bo to jest mój przewodnik i on mnie tak pcha w rozwijanie się. No i gdzieś tam poszłam, no patrz, poznałam też ciebie, ja szukałam jakichś rozwiązań dla siebie, dla niego, żeby mu pomóc w refluksie. Słuchałam twoich medytacji, patrzę, coś jest, jakieś fajne drażetki, grzebłam. Ty do mnie dzwonisz nagle, ja nie wiem, co się stało. Także to świat.
No.
Jak to się zadziewa pięknie. To jest taki, tak często nas teraz to spotyka.
Powiem, to jest niesamowite. Magią jest to, że ja mam inicjały LL, Lidia Lauterbach, Luiza Lamber, LL i rocznik 77.
O! <laughs> Siódemki, boskie cyfry. Ja jestem siódemką w ogóle z numerologii. Także gdzieś ta cyfra jest mi bardzo bliska, a to jest cyfra i aniołów i tak dalej. Szeroka wiedza. Słuchajcie, przekonywać nikogo nie chcemy na siłę. To chodzi tylko o to, że chciałyśmy, powiem tylko króciutko, że to spotkanie odbywa się 9 grudnia, 9 grudnia w Krakowie. Jakbyś podała adres, Lidziu, bo damy w opisie.
Studio Eco Mind and Beauty, Aleja Krasińskiego 26/3. Sam Krakowa.
I to Super. To spotkanie zaczynamy o godzinie 11 spotkaniem autorskim W cudzych butach. Jest to celowy zabieg, dlatego że ta książka otwiera serce kobiet, które mnie jeszcze nie znają. Od razu widzą, że nic z nieba nie zostało mi dane, a raczej bardzo dużo możliwości do tego, żeby odkryć samemu właśnie te najpiękniejsze cnoty, które później sprawiają, że kiedy one są na co dzień, to rzeczywiście można powiedzieć, że mimo tego, co się dzieje na zewnątrz, człowiek naprawdę żyje w raju i widzi, że może go tworzyć. Dlatego wszystkie później takie spotkania, to wszystko już nie jest takimi fajerwerkami, to jest po prostu taka łagodność, taka błogość, taki uśmiech, <laughs> że to po prostu już jest. I to jest piękne i tym chcemy się, kochani, z wami podzielić. Także ja wam, dziewczyny, bardzo dziękuję za spotkanie, za to, że nagrałyśmy to w końcu. I co? Do zobaczenia, do przytulenia. Zapraszamy was serdecznie. Kto z was poczuł nas, poczuł Lidzię, poczuł Luiskę, poczuł tego małego kudla, tego tam stworka, który jest przewodnikiem dla Luiski, to serdecznie was zapraszamy do tak pięknego miejsca, a to też jest bardzo ważne, że miejsce ma już gotową energię do tego, żeby transformować się w bezpiecznych energiach.
Tak.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Trzymajcie się. <laughs> Do zobaczenia. Pięknego weekendu. Hej, hej. Pa.